Niesłusznie została zwolniona z pracy. Moja znajoma wiele lat temu niesłusznie została zwolniona z pracy. Nie chcę teraz mówić, dlaczego została zwolniona z pracy, bo to jest bardzo osobista rzecz. Natomiast przez poprzednie 3 lata była w gronie zawsze w pierwszej trójce najlepszych pracowników tej firmy. I kiedy została zwolniona z pracy, co więcej, z tak zwanym wilczym biletem, czyli po prostu niesłusznie ją oczerniono, ona jako niedawno nawrócona osoba pomyślała, że nie powinnam się przecież bronić. Jezus mówił, nadstaw drugi policzek. Więc przyjęła to w pokorze, tak to rozumiała. Ale gdzieś w środku w niej było takie poczucie krzywdy, niesprawiedliwości i dlatego przyszła na sesję z modlitwą o przebaczenie i uzdrowienie emocjonalne, które prowadziłem. I w czasie tego spotkania mówiłem o tym, o czym będę mówił tutaj, czyli o tym, jak stanąć w obronie swojej godności. Powiedziałem, Jezus powiedział, jeżeli ktoś uderzy cię w jeden policzek, nadstaw drugi, jednak sam, kiedy został uderzony w jeden policzek, powiedział, jeżeli źle powiedziałem, popraw mnie, a jeżeli dobrze, dlaczego mnie bijesz? Jezus, mówiąc o nadstawieniu drugiego policzka, nie miał na myśli dosłowności. Skąd wiemy? Bo to jest w kazaniu na górze i chwilę później Jezus mówi, jeżeli patrzysz pożądliwie na niewiastę, wyłup sobie oko, odetnij sobie rękę. Czy naprawdę myślimy, że wyłupać oko i odciąć rękę to jest coś, co mamy zrobić? Nie. A kiedy myślimy o nadstawieniu drugiego policzka, mówimy o dosłowności. Jest różnica między tym, że przebaczamy i o tym mówi Jezus, a między tym, czy stajemy, czy nie w obronie swojej godności. Ja mówię, że jako chrześcijanie mamy prawo stawać w obronie swojej godności. Ją to jakoś bardzo poruszyło i po tej rozmowie poszła do sądu pracy, wygrała tą sprawę, dostała odszkodowanie, co więcej, dostała tak zwane czyste papiery, tak? Czyli mogła sobie szukać pracy na odpowiednim stanowisku, do którego miała kompetencje, ale co jest ciekawe, akurat w tym momencie, kiedy ona szukała nowej pracy, a jej mąż stracił pracę i te pieniądze były też dla nich takim zabezpieczeniem, potrzebą w tym momencie. A dlaczego w ogóle o tym mówię? Ponieważ czytamy Dzieje Apostolskie, 16 rozdział, Paweł z Sylasem są wtrąceni do więzienia w Filipi za to, że uwolnili od złego ducha wróżącą dziewczynę. Tam uwielbiają Boga, Bóg otwiera drzwi więzienia, ale oni nie uciekają ani nie pozwalają więźniom, głoszą Ewangelię, strażnik więzienia razem ze swoim domem się nawraca i czytamy, co było po tej nocy. Kiedy nastał dzień, pretorzy posłali liktorów z rozkazem: zwolnij tych ludzi.
Strażnik więzienia oznajmił Pawłowi ten rozkaz. Pretorzy przysłali, aby was wypuścić. Wyjdźcie więc teraz i idźcie w pokoju. Ale Paweł powiedział do nich: publicznie, bez sądu ubiczowali nas, obywateli rzymskich, i wtrącili do więzienia, a teraz cichaczem nas wyrzucają? O nie, niech tu sami przyjdą i wyprowadzą nas. Liktorzy oznajmili te słowa pretorom. Ci przestraszyli się, usłyszawszy, że tamci są Rzymianami. Przyszli, przeprosili ich i wyprowadziwszy, prosili, aby opuścili miasto. A więc widzimy, jak Paweł stanął w obronie swojej godności. I to jest ciekawe, że tego właśnie potrzebujemy. Że jako chrześcijanie musimy nauczyć się stawać w obronie swojej godności. I ja oczywiście rozumiem, że są sytuacje, w których można odpuścić, ale są sytuacje, w których nie można odpuścić. Ta granica nie jest jakaś taka gruba i wyraźna, więc ja jej nie pogrubię, ona jest dosyć cienka, ale myślę, że to jest dosyć ważne i podam kilka przykładów. Kiedyś czytałem taką książkę terapeutyczną, gdzie pewna kobieta opisywała, mająca duże doświadczenie w pracy z ludźmi, i mówiła, że nie jest zwolenniczką, żeby zawsze przebaczać. I ja taki zdziwiony myślę sobie, jak to? Bo do tej pory wszystko w tej książce mi się zgadzało, mimo że osoba, która to pisała, nie była chrześcijanką, natomiast na pewno była dobrą terapeutką. I ona mówi, że dla niej przebaczenie oznacza zwolnienie z odpowiedzialności. Ja pomyślałem sobie, no nie, przebaczenie nie jest zwolnieniem z odpowiedzialności. Przebaczenie jest rezygnacją z zemsty, ale nie jest zwolnieniem z odpowiedzialności. Prosty życiowy przykład. Załóżmy, że prowadzisz firmę i jakiś człowiek zalega ci z zapłatą. Zemsta polegałaby na zapłaceniu mafii, żeby ściągnęli z niego należność i to jest niewłaściwe. Właściwą postawą będzie przebaczenie dłużnikowi, jeżeli odczuwasz taką potrzebę, i podanie sprawy do sądu, jeżeli nie można załatwić jej polubownie. A więc przebaczenie, żeby w sercu nie mieć goryczy, żalu, frustracji, żeby twoje serce było wolne, było w stanie kochać nie tylko tego człowieka, ale też twoich bliskich, bo takie serce, które jest gorycz i frustracja, nie jest całkowicie otwarte na miłość do Boga i ludzi. I jednocześnie podanie sprawy do sądu, jeżeli nie można tego załatwić polubownie. Pójście do sądu wcale nie stoi w kontrze do przebaczenia. I to jest jeden z takich życiowych przykładów. Inny z życiowych przykładów. Ktoś, nie wiem, jest rodzina, tak, w której na przykład powiedzmy, że to mężczyzna nadużywa alkoholu, stosuje przemoc, zgłoszenie go na niebieską linię, wyrzucenie go z mieszkania i powiedzenie warunkiem, że możesz wrócić i możemy mieszkać, jest to, jeżeli pójdziemy na terapię, będziemy przez pół roku, rok chodzić na terapię i po skończonej terapii jest możliwe, żebyś wrócił. Więc to jest stawanie w obronie swojej godności. Szczególnie w tym drugim przypadku jest to ważne. Dlaczego? Ponieważ Jest to coś, w czym uczestniczą też często nasze dzieci i one się wtedy uczą, czy stawać w obronie swojej godności, czy też pozwolić innym wejść na głowę. I jeszcze taki specyficzny, ponieważ rozumiem, że w większości wypadków słuchają tego ludzie wierzący, jest coś specyficznego, co budzi we mnie taką... budzi dużo emocji, więc postaram się powiedzieć to spokojnie. Dosyć często zdarzało mi się, ale pewnie już wyrobiłem sobie jakąś markę, jak ja na to reaguję, więc ludzie już tego nie robią, że ktoś do mnie pisze, mówię to o moich zawodowych rzeczach, tak? I pisząc do mnie, ja też jestem wierzący. Jak ja to słyszę, to już lampka mi się zapala, albo trzy lampki czerwone, bo najczęściej to oznacza taką rzecz. Ja też jestem wierzący, to oznacza, że chcę od ciebie zniżki. Uważam, że to jest okrutne. Po pierwsze jest to okrutne w stosunku do moich dzieci, ponieważ jeżeli ja temu człowiekowi daję zniżkę, to znaczy, że zabieram część pieniędzy moim dzieciom, które mógłbym dać. Nie dlatego, że będą przymierały głodem, na szczęście nie jestem w takiej sytuacji, ale zabieram im część błogosławieństw, które mogłyby mieć dzięki tym finansom. Druga rzecz, jakie to jest okrutne, że często tacy ludzie ludziom ze świata, niechrześcijanom, zapłacą pełną sumę, to ja wolę, jeżeli mam dobrego fachowca, wolę wybrać fachowca, teraz zaczynam nowy projekt i szukając fachowca, nie będę opowiadał, co to za projekt, bo to nie jest istotne tutaj, to szukałem kogoś przede wszystkim, kto jest wierzący, ale jest dobrym fachowcem. Znalazłem kogoś takiego i ja wolę jemu zapłacić, żeby pieniądze zostały w Królestwie Bożym, a nie okradać Królestwo Boże. I taki człowiek bez problemu, tu mówię o konkretnych ludziach, których znam, wierzących, bez problemu zostawia napiwek, duży napiwek kelnerce czy kelnerowi, pokazując, jaki to jest on wspaniały, jaki ma gest, a z drugiej strony wydusi innych wierzących tylko dlatego, że są wierzący, ponieważ, no właśnie, chciałbym znać ten powód. No ale to tak, trochę się wyżaliłem, trochę poopowiadałem. To, co jest ważne, Paweł stawał w obronie swojej godności, Jezus stawał w obronie swojej godności, my też tego potrzebujemy. I Duchu Święty, naucz nas tej wrażliwości i mądrości. Przede wszystkim otwórz nasze serca, abyśmy przebaczyli tym, do których mamy żal i pretensje. I kiedy przebaczymy, Ty przyjdź jako uzdrowieńcza moc, jako ten, który oczyszcza serca, jako ten, który uwalnia serca. I jednocześnie daj nam mądrość i miłość, żebyśmy wiedzieli, jak w mądrości, jak w miłości mówić stop, kiedy ktoś przekracza nasze granice, kiedy ktoś narusza naszą godność. Daj nam też wiedzieć, kiedy mamy odpuścić dla większego dobra, jakim jest głoszenie Ewangelii. Duchu Święty, Ty dawaj nam tą mądrość, Ty dawaj nam tą miłość, Ty nas tego nauczaj. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkania ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.